Witajcie w następnej ale degustacji. <clears throat> Tym razem Seven Bro7hers i Mango Crazy. pięć i pół procent alkoholu, tak jest. <clears throat> Mango Crazy Pale. Eee, jesteśmy <clears throat> zakręceni wokół mango. Przynieśliśmy trochę na <clears throat> party. E, to piwo e, troszkę cię wybije z, ze zwykłych smaków. Jest e, delikatne, <clears throat> jest słodkie i jest pełne charakteru. E, tropikalne, tropikalna uczta od pierwszego łyku do ostatniego. Co mamy w alergenach? E, Malted barley, czyli słód jęczmienny, pszenica i owies. E, jeśli chodzi o chmiele, to jest Azacca, chociaż tutaj nie piszą na e, puszce, ale doczytałem, doczytałem. E, także mamy Seven Bro7hers i Mango Crazy. Ładna taka żółta w kolorze aparycja, zamglone, niewielka piana, e, drobno średnio pęcherzykowa, e, teraz już opadła, została tylko e, obrączka na szkle. Nie jest źle. Aromat jest mango, chociaż mógłby być większy. Lekka słodycz, owocowość, <clears throat> lekka kwaskowość też. Ogólnie, ogólnie fajnie. Taka, wiecie, e, owocowa kwaskowość. Nie, że jest to kwasior, nie. Dobra, zobaczymy. Wasze zdrowie. Mm. No troszkę zaskoczony jestem. E, piwo ma bardzo sesyjny charakter.
Pije się to tak, jakby to było <clears throat> właśnie sesyjne Pale Ale, jakieś cztery procent może, a może mniej nawet. Jest leciutkie, bardzo odświeżające. Jest troszkę słodyczy, troszkę tych mm, słodowych nut, ale nie dużo. No i jest mango. No okej, jest mango, lekka kwaskowość, też taka właśnie owocowa kwaskowość. Bardzo fajnie się to pije, bardzo odświeżające. No i dosyć niskie nasycenie. No wszystko fajnie. Podoba mi się. Bardzo fajnie się to pije. I świetne piwo na lato. No okej. Okay. <clears throat> Tylko miało być mango crazy, tak? A tego mango aż takie niesamowite ilości to tu nie ma. Oczywiście jest smak, jest aromat, e, ale ja bym chciał tu tonę tego mango. I to jeszcze w postaci pulpy i jeszcze żeby było gęsto i <clears throat> żeby łyżeczka stała. Jak już jestem crazy, to... No nie? <clears throat> A to jest takie piwko, jakbyście sobie pili napój z mango. Wiecie, no możecie kupić sobie w kartoniku nie sok, tylko napój. On jest taki lżejszy, prawda? E, <clears throat> tak łatwo się pije. I to jest to. Jest to. To jest to. <clears throat> Oczywiście alkoholu nie czuć. E, oczywi- <clears throat> oczywiście, bo próg wykrywania jest sześć, nie? Ale no, może są geniusze, którzy wykrywają wcześniej. E, ale chodziło mi o to, że pije się to jak, jak soczek. Ale taki właśnie drink. Nie? Rozwodniony troszeczkę. Jest to lekkie, orzeźwiające, przyjemne, tak? Sporo smaku, sporo e, aromatu, ale mogłoby być więcej. No, widzicie, o co mi chodzi? Jak jest mango crazy, to powinno być crazy. Tak? <clears throat> Jakby to było imperialna A P A. O! A czemu nie? Imperialna A P A. Mango. Super. Nie? Ja miałem takie ekstremalne piwo. I to byłby to mango sour. Ech, zapomniałem, jak to się nazywało. Triple Mango z Vocation.
No normalnie jakbyście mieli e, przecież z mango. Takie to było. I na coś takiego tutaj liczyłem. E, no ale to jest inna koncepcja, zdecydowanie. Ciągle bardzo fajne piwo. E, <laughs> no właśnie, ale ja, a ja sobie myślałem, że będzie takie triple mango e, i że będzie normalnie ten można było jeść łyżeczką. E, także jak widzicie, no ja się nastawiłem na coś innego. Nie mówię, że to jest złe piwo, jest bardzo fajne. E, no ale można mieć, że tak powiem, fioła na jakimś punkcie, nie? No. Jeżeli mieliście okazję pić to piwo, to proszę o komentarze. Jeżeli nie mieliście okazji, możecie iść do Asdy i kupić i też będziecie mieli okazję. Oczywiście to ogranicza tylko um, um, widownię do tej angielskiej. No ale czemu nie? Warto spróbować. Mam nadzieję, że ta recenzja Wam się podobała, tak jak podoba mi się to piwo. Dajcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał, pamiętajcie o dzwoneczku, który będzie Wam przypominał o każdym nowym filmie na kanale, także będziecie na bieżąco. No przez to nie opuścicie żadnej nowej, ale degustacji. Przekażcie ten film swoim znajomym. No i jeśli chcielibyście wspomóc ten kanał troszkę bardziej, możecie wysłać mi wirtualną kawę. Link jest w opisie filmu. Wasze zdrowie. Cheers.